Elo. Ej kurde, że wczoraj Lewy nie strzelił ani jednego gola, nie? Wow, ja mówię tak, wow. Nie wiem, w szoku byłem, szczerze, nie wiem. Dobra, zaloguj. No to jest niemożliwe, człowieku, że Lewandowski nie strzelił ani jednego gola. Nie wiem, no jest to trochę chore i popieprzone, zgodzimy się chyba wszyscy, tak? No tak, nie ma co ukrywać, to chore i popieprzone. Oh, się zdziwiłem. Nie, no mi się wydaje, że po prostu on musi grać za innych, nie? Mi się wydaje, Lewandowski. Lewandowski musi grać za innych i tak to potem wygląda. Ja mam wadę wzroku, nie widzę na lewe oko, jestem cyklopem. No nie, bo ja ci o 18 jadę do tego, do Warsaw.
Konkurencją oraz
Ukręcanie łba medialnemu noworodkowi.
Nie chcę cię straszyć, ale już kolejny dzień jesteś rozjebany przez tę alergię. Jak dalej nie weźmiesz chociaż tabletek albo wziewnych, to może przez astmę zapaść ci się płuco i udusisz się na live, a wątpię, że przekujesz sobie płuco, więc zamawiaj glo.
A ja się nie duszę chyba. Katar mam. Nie, chyba dobrze oddycham, czy nie? No przez nos mówię, bo mam zatkany nos. No i dobra, to idę. Idę po lekarstwo. A ja mogę na czczo brać? Czy nie? Nie popijaj sokiem. Ja kapi mam. Nie, Nestea. Jestem jak brusik. Dobra, idę, <clears throat> zakładam klapki. No nie wiem, co to lekarstwo na alergię. Chuj, otworzę okno, wywietrzę to. Nie umrę chyba, nie?
Kamil, jak to jest mieć 70 widzów, kiedy cypek ma 20 tysięcy?
Kubona obserwuje! <laughs> Kubona obserwuje.
Dobra, i za ten hejt masz k***a bana. Za ten hejt masz bana, żegnam. Nie będziesz k***a tak pisał na czacie. Dziękuję z całego serduszka za 1000 subów! Dzięki za 1000 subów! Lecimy, kurwa! Woo! 1000 subów! 1000 subów! Woohoo!
Dzień jaszczurowy za wszyscy elo.
No nie, nie róbcie mi tego, widzowie!
Elo elo.
<laughs>
No nie, widzowie, nie róbcie mi tego! Proszę was, no kurwa! Błagam was, nie róbcie mi tego! Nie róbcie mi tego, widzowie! Proszę was, nie róbcie mi tego! Proszę was, widzowie, nie róbcie mi tego! Zostawcie subika i dzwoneczek! Proszę was, widzowie, zostawcie mi suba i dzwoneczek!
Ja pierdolę.
Dobra, spierdalajcie!
Sadgę.
Nie chcecie k***a zostawić, to k***a dupę. Kończę live'a i więcej już live nie będę k***a robił. Więcej już k***a live.
Widzieliście w ogóle wczoraj z tego? Tweet, nie Boże, Influ News to jest? Co, Top Influ. Co wczoraj gadał Marcin na streamie?
Nie, to co Suchar zorganizował, zwłaszcza ta ostatnia scena, jak oglądałem dzisiaj, jak w kinie, jak cała, wiecie, wszyscy dookoła się zbierają, widać radość tego małego człowieka, tego mikrocypka i wszyscy skandują mikrocypek, mikrocypek. I naprawdę jak na to patrzyłem, to tylko się zastanawiałem, czemu akurat ja się musiałem urodzić pełnosprawny.
<laughs> Śmieszne. Jak myślę, jak bardzo mikrotur, ilość widzów będzie miała odbić na jego cypka. No chuj, on będzie nieznośny, on się nikogo nie będzie słuchał, 100% z moderatorów. Już w ogóle abstrahując od tego, że on matuli i tak dalej. Jedynka średnia widzów, no nie, jeszcze się długo utrzyma. No pamiętaj, że cypek nie wchodzi w interakcję z czatem, bo on nie umie czytać. Na Shogata gram, to spoko. No wypierdalaj, co jest? Co jest? Zajebiście się gra. Jakbym dostał tutaj dive'a, to bym po prostu pobiegł midem, nie? Miałem wyjebane totalnie. Ja nie chcę grać na topie. Przecież ja przed szóstką mam niegrywalny mecz oczyku na Akshana, ja mogę to całym loda zrobić. I tak no cap, ja nic nie mogę zrobić na tej linii. Wypierdalaj stamtąd. Wypierdalaj. Nie, no sforsował mnie skurwysyn, no. On to frizuje, to jest jakiś niedojebany tym Akshanem? Nie wiem, dajmy FFA, ja tepuję na mida, wypierdalam. <clears throat> Czego troluję? On się wyjeba. Boją się. I słusznie. Nie wiem, no ja mam wyjebane, nie? Ja wiem, że gość trollował grę po prostu. Swap jest lepszy, może jest lepszy, może jest lepszy, ale jak ja stoję na midzie, tak? I on przychodzi mi na mida, no to gra już jest wyjebana. No i znowu na mida idzie, no. Chuj. Ja pierdolę, nie...
Dobrze, kinie trochę pomaga. No gość totalnie sprzedał moją grę. Ja już nie mogę grać w grę komputerową, bo zostałem sprzedany totalnie. To mogę sobie pomarzyć o granku. I to mnie wkurwia. Gość po prostu zdecydował, że ja w tej grze nie gram tym Olafem. I chuj. Linia na midzie jest za krótka dla Olafa, no tak by grali Olafem na midzie. A jednak tam tym nie grają. Mogę coś na bota, w sumie to było całkiem dobre, żeby staki pozbierać na Relentless Hunterze. Tylko niech podają pod tower. No nie. No bez kitu? O Boże, no lucky. Szkoda, fuj. No ale Varus zabili, jest okej. Muszę wracać topa. Jakby zerkowała tego Drake'a? Ładnie. Ja leżę? Kindred R-kę miała, no miała, w sumie racja. Idę. Mam R-kę Kindred. Jest asystka, no matter co się wydarzy. No ładnie. No Misiek tutaj robi robotę, nie? Może ona go zabije, może nie, kto wie. Ładnie. O kurwa. No to nie tak miało być chyba, nie? To jest mój Relaya, bo jest strasznie mobilny, mi się wydaje, dlatego. I ple. Ty, w sumie Relay dobry na tej Jance. GG. X9 Olaf.
Aha, czyli przyznałeś się do tego, że wypromowałeś pedofila. Jeszcze teraz próbujesz się odciąć od cypka, ale jak jakiś konop się do tego dokopie, to na pewno o tym wspomni, bo mu to zaraz wysyłam na ich i do każdego jego poszukiwacza gram.
What? Nie, to jest troll. No nie no, brutalna prawda o mikrocypku.
W tym filmie przedstawię brutalną prawdę o pewnym osobniku. Udało mi się uzyskać dostęp do starego konta Google Cypriana.
O. O, i dzięki patrz.
Uprzejmości użytkowników Anioł Samotny,
Anioł Samotny i tak, Cyprian Knapiński, nie wiem jak to jest mail, @gmail.com.
Urszula G i Ewa W. Udało mi się uzyskać dostęp do starego konta Google Cypriana. Teraz zaprezentuję wam, jakie hasła Cyprian wyszukiwał w Google. Trzymajcie się mocno krzeseł.
No i jaki to jest dowód, kurwa? Jaki to jest dowód? Przecież nawet nie ma pewności, że to jest jego mail. Nawet nie ma, to jest kurwa, tu w ogóle nie ma dowodów. No nie, mi to trochę nie siedzi. Nie no, chłopak w to wierzy, no tak jakby, może jest, może nie jest, no wie, dowodu na to nie ma. Oj, ryba już się obsrał, weź Pierdala, nie wiem. Serio, przychodzę, jakieś chłopki z TikToka pierdolą, jakieś głupoty, kurwa, nie wiem, no. No zgankujmy, kurwa, coś, no. No, no, a tu być dead, nie interesuje mnie to. Why we keep on playing topside? What the fuck? Kurwa. Nie wiem, no kurwa, on jest chory. Na dolniaka. I on pije na kurwa, no przyszedł tam, który raz tam? Trzeci raz już jest. Trzeci raz się i on się jeszcze nauczył, że tam nie chodzić, no nie wiem. Stop play top. No, no oczywiście, że tak. Yeah, let me play for this insane Jinx. Dude, you have meat free all the time. No zamknij ryj. Gdzie ty jesteś? What? Ale co on pisze? On nic nie zrobił na całej mapie, ani razu nie wszedł na mida. Całą grę grał topa i wypierdolił swoim pigotem Kena. No jak tam proces w ogóle myślowy zachodzi? No kurwa, małpa człowieku potrafi wyciągnąć wnioski, że jak dotknie ognia, to się sparzy. Chłop przychodzi na topa, wypierdoli się we dwójkę i cały czas i tak tam przychodzi i pingo Kennena. No to kurwa, gdzie tu jest sens? Gdzie tu jest logika? Jakiś... Halo, kappa. No kurwa, graj! Nie, dobra, wysiadamy, kurwa. Nie, ja z takim nie będę grał. Ja wysiadamy, kurwa, wysiadamy. Nie, nie będę z takim tym grał. Nie, przesada. Vayne has condemn, Soraka has E. Dude, no one can stop your ult. Learn to play. Zamknij ryj tym Jarvanem Kennenem, serio. Kurwa, oba takie trafiły trzecią grę z rzędu. Co jest grane? Jezu Chryste! Trzecią grę z rzędu! Jezu Chryste! Tego i tego do znajomych, już! Tryb na Cito, tego unfriend. Ja pierdolę, no nie wiem. Dobra, to jest który? Jarvan. Uninstall. Tutaj po prostu uninstall. It's insane you dare to write while 50% win rate. 200 LP. What? What? 50% win rate? 50 win rate? Come gerne Discord und wir diskutieren das aus. English idiot. That's first. Second, I don't have time to talk with Bonobo. 50 LP fresh account, keep going, we'll probably make it soon. Dude, ale kurwa! No i to jest kurwa dach! I chuj, to jest dach! Bro, take a break. Item instead of time, you need a break. Bro, oh, go next fresh. Dude, I'm challenger right now. Checking wrong account. I'm not on lose streak and I don't have 50% win rate. Ur checking wrong ACC. Ja pierdolę, no nie mogę, kurwa. Nie, no kurwa.
Jak? 50%? No! I'm not, kurwa! Co on do mnie pisze? No kurwa, przecież nie! Na ostatnie 20 gier mam 70%. No kurwa! No chodź tu tym Jarvanem, kurwa! Zablokował mnie! Nie, tak być nie może, kurwa! Na ostatnie 20 gier mam 70% win rate. Co on pierdoli za przeproszeniem? Tak być nie może! One sec, kurwa, czekaj chwilę. Chłopie. Ja pierdolę, no nie, no kurwa, takie dolniak się trafił, to jest chuj. Przecież jebany ma 60% win ratio, kurwa! Ma mniej, a on zaczął od większej dywizji niż ja, bo on zaczął w Emeraldzie i w Goldzie. No kurwa, jebany hipokryta. Dawać go, dawaj, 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 szybko, szybko. No co jest? No bo ja po prostu nie wytrzymuję, człowieku, kurwa, głupi można być, no co się dzieje? Ja pierdolę, daj spokój, kurwa, jakie głąby. Nie akceptował, zablokował mnie. No kurwa debil, no debil, no kurwa debil. Patrz, na ostatnie 20 gier wpierdoliłem teraz 3. To jest jego PG. On chodził z Emeralda. Na ostatnie 20 gier ma 50. Na ostatnie 40 ma ujemne, kurwa. O, na ostatnie 60 jest trochę do przodu. Ego wyjebało, ale co to ma do ego? Co to ma do ego? No jak chłop mnie całą grę wyzywa, to że się z nim nie złapnąłem, jak miał do wyboru kurwa dżunglera i supporta, jak widzieliśmy Sorakę, to czemu kurwa ja jestem wyzywany? Czemu? No jebana małpa rozumie to, że jak dotknęła ognia i się sparzyła, to ona nie idzie kurwa znowu do tego ognia się sparzyć, tylko ona postanawia może jednak kurwa pójść gdzieś indziej. Dobra, idę, idę, bo idę na pociąg. Czym ta się? Jutro stream koło 11 chyba. Także trzymajcie się. Elo, do zoba.